Jak używać swirski mite w uprawie truskawki? Przed użyciem przechowuj produkt maksymalnie 2 dni w temperaturze do 20 stopni, bez dostępu światła słonecznego. Zapewnij wentylację, aby uniknąć nagromadzenia się dwutlenku węgla. Produkty przeznaczone do aplikacji zabieraj ze sobą na plantację partiami, by uniknąć ich nagrzewania się. Butelka o pojemności 500 ml z dozownikiem zawiera 50 tysięcy drapieżnych roztoczy, nimf i osobników dorosłych, zmieszanych z otrębami. Dawki produktu zależą od nasilenia szkodnika i wahają się od 20 do 200 sztuk na metr kwadratowy. W niektórych przypadkach aplikację produktu należy powtórzyć. Produkt zwalcza wciornastka i mączlika w uprawach jagodowych. Swirski żywi się także nektarem, spadzią, pyłkiem czy drożdżami znajdującymi się na liściach i innych częściach roślin. Obecność innego pokarmu niż szkodniki pozwala im na przeżycie na roślinie mimo braku pokarmu podstawowego, jakim są szkodniki. Jako efekt uboczny może odżywiać się także przędziorkami. Nie aplikuj produktów w wysokich temperaturach oraz w południe. Delikatnie wstrząśnij butelkę przed aplikacją. Otwórz butelkę, naciskając jej wieczko. Podczas aplikacji trzymaj butelkę delikatnie, nie ogrzewaj jej zawartości. Produkt można aplikować na liście lub maty truskawki co 1 metr lub co pół metra. Dawkę produktu należy przeliczyć na powierzchnię uprawy. Należy zadbać, by produkt leżał na liściach przez co najmniej 2 dni. Można aplikować za pomocą urządzenia airbag. Produkt jest bardzo wrażliwy na środki chemiczne. Zachowaj maksymalny okres prewencji wymagany przez aplikację Koppert skutki uboczne. Produkt można kupić w sklepie internetowym www.plshop.koppert.com oraz u dystrybutorów. Więcej informacji na naszej stronie internetowej www.koppert.pl.